Dzień dobry, dzień dobry widzowie, witam was w pierwszym odcinku z Fall Guys. No, w pierwszym odcinku z Fall Guys my będziemy sobie grali w solo. Lecimy. Bezdurne bramki. Dziwna nazwa. Dobra, są nasze bezdurne bramki. Lecimy. Ale zasuwam. Boin. Ile tu osób ma tą samą czapkę w ogóle co ja? Teraz popularna w karnecie jest. Ale było blisko. Chodź tu. Nie. Chowaj się. Ja cię. No nie! Ale było blisko. I teraz tylko już zjazd. Nie, dobra, ale blisko. No i my to przechodzimy. No i dobra, widzowie, jesteśmy. Wygraliśmy to. Mamy mapę, celne strzały. Ciekawe, czy będą takie celne w ogóle. <laughs> Jak celne, to muszą być celne. Dobra, my zaczynamy. Nie spadnij. Ja cię... No, celne! Celne są bardzo. Ludzie, coś idźcie trochę na lewą stronę, no bo ała! Pady! O, ała, bolało. Nie, idź stąd, Saturnie.
O! Ale blisko! Gwiazdka! O! Ale ja cię! Blisko było. Ostatnia osoba musi już odpaść. No, wygraliśmy. Wygrywamy to, no essa totalna. Teraz możemy zobaczyć, jak ludzie spadają. No jeden nawet wypadł. Tam, za ten napis przeszło. Ale tam trochę mamy. Epickie obręcze. Mamy epickie obręcze. Tu musimy chyba przez największą ilość obręczy tych skoczyć. Żeby oczywiście przejść tą mapkę, bo my chcemy dzisiaj wygrać chociaż jedną rundkę. Właś tam w Fall Guysie. O, ale dostał. To? Dobra. Nie! Ja muszę tam doskoczyć. Dobra, ale... No nie! No jak to możliwe? Jakim cudem? No nie! Nie, odpadnę! Dobra. No nie! Przez to skaczę. No co jest grane? Ja przegram zaraz. Przecież ja tu nie mogę przez żadną obręcz doskoczyć. I stąd, i stąd. To była moja obręcz. No dobra, ta jest moja. Jest, mam dwie. Teraz będą trzy. Hopla. Trzy. Boin. Boin, boin. O nie! Oni już wygrywają powoli. Niedobrze. No nie! Moja obręcz! Dobrze! Złote! Złote! Moje złote było. Co jest? Ja dopiero mam 4 na 6. Dlatego nie przejdę. Jest! Ostatnia obręcz. Ostatnia obręcz. Musi się udać. Się musi udać. Gdzie jest tutaj? Nie! To miała być moja! No nie! Nie, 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 nie! Podnoś się! Podnoś! Jo! Ole blisko! Jo! O ja cię kręcę.
Ole, było blisko do wpadki normalnie. Mamy mapę wirtuozi przycisków. Dziwna nazwa. Dziwna. Ale mam nadzieję, naciskaj na przyciski. To nie może być aż takie trudne. Dobra, nacisnąłem. Nacisnąłem. To mój przycisk. No dawaj przycisk. Jeden punkt mamy. Dobrze. Znowu. Jak on ma 3 punkty? A bo to jest w różnych miejscach. Teraz jest na środku. To ja skaczę tu, żeby wiatrak się włączył i żebym ja dostał punkta. Dobra, rozumiem to. Teraz tutaj jest punkt. Dobra, Essa. O nie, dobra, nie aż taka. Tu jest. Mój! To się mi z ręką stało. Dobra. Nie. O, dobra. Mój! To miał być mój. No. Dobra, mój. Tu. Co jest? Dobra. Teraz tu. Tu. No jak on ma 10 punktów? No jaki oszust. Jaki oszust. Ja wychodzę, ja nie chcę grać z takim oszustem. Niby jak on zdobył tyle tych przycisków? Dobra, chociaż mamy 3300 punktów. Nawet 4000. Pomiń, potwierdź. Lecimy, widzowie, z kolejną rundką. Parada odbić.
Mamy naszą paradę. Musimy wygrać! Musimy zdobyć wygraną. 3, 2, 1, go! Lecimy! Są ciemniejsze i jaśniejsze. Nie! Nie! Niedobrze! Niedobrze! Dobra. Musi nam się udać. Musi nam się udać. <laughs> Ale łatwo. Nie. Dobra. Jaki tu jest tłum. Au. Szybko. Nie chcę tym oberwać. Nie. Au. Au. Zdążę. No nie, znowu mnie zatrzymało. Bum! Dobrze. Dobra. Przechodzimy to. Owocne kalkulacje. Jak ja nie znoszę tej mapy. Po prostu jej nienawidzę. Uch, musi się udać. Lecimy. Ja od razu tutaj. Policz owoce. Dobra, raz, dwa, trzy. Banan. Dwa banany. Znaczy jeden banan. Nie wiem, to to będzie. Nie no, nie będzie bananów. No, ta gruszka. To musi być gruszka. Co? Przecież to powinno być więcej owoców, a nie mniej. Mówiłem wam, że ja tego nienawidzę. Nie, nawet nie mam koloru ostatniego. Znaczy nie ostatniego koloru. Następnego koloru. Jeszcze raz.
Zawirowani. Czy będziemy zawirowani? Tego się dowiecie, <laughs> oglądając ten odcinek dalej. Pamiętajcie, nie przewijajcie i zostawcie suba i lajka na tym kanale. Chodźcie tu. O! Ale blisko. Uuuu, boing, boing. Nie! W pierwszej rundzie! Dobra, jeszcze jedna runda. Też nagrody są. Tylko 200. Dobra, po tej rundzie będziemy mieli kolorek. Festiwalowa frajda. Dobra, lecimy. 3, 2, 1, 0, go. Ja znam jakby tą mapkę, tylko tu mi akurat ludzie przeszkodzili. Ui! O! Do zielonego! Nie, do złotego by chyba było lepiej. Albo nawet nie wiem. Juuu! Jak to jest wysoko! Nie, balony z wodą. Balony z wodą. Dobra, nie tyknęły nas w ogóle. Auć. Kolejne balony z wodą. Znowu nas w ogóle nie tyknęły. Ui.
I ile tu się ludzi pcha? Ile ludzi? Nie, ja chciałem to złapać. Jest! Jupi! Nie! Nie dosięgnąłem. Leć, mój Fall Guysie. Hop, hop. No i tutaj tylko trzeba się ślizgać. Musi mi się udać. No i dobrze. Udało się. No i to przechodzimy. Zostało ile graczy? 27 graczy zostało. Chyba z 38 albo z 40 już to. Nawet nie patrzałem na to. No i mamy gonitwa za kitą. Mam nadzieję, że jak od razu będę miał kitę. Chyba nie będę miał. O, mam! Dobra, ale fajnie, cieszę się. Nie tylko... Muszę zachować moją... <laughs> Nie, gracze tu są! Pomocy! Pomocy! Goni mnie! Uciekać! Nie! Nie! Oni mnie gonią! O! O nie! Ale blisko było. Nie, ty mały... Bum! Co jest grane? Jak? Jakim cudem? No nie, ty nie masz. Bum! Mam! Dobrze. Nie, nie, ale teraz cała gromada ludzi mnie będzie gonić. Świetnie. No normalnie bardzo fajnie. Cieszę. No jak ja tego nie złapałem? Tego kitę. Dobra, mam jego kitę. Boin, boin, boin. No nie, on mnie goni! Dobra, na szczęście ten gościu ma kitę. O ja! O nie, oni nie mają! Ten ma jeszcze. Nie, oni mnie gonią! Oni mnie gonią! Ja się ich boję. Jeszcze 10 sekund tylko. Jeszcze tylko 10 sekund. O, ale mnie wywaliło. Dobra, już mogę stać nawet. No i mi się udało. <laughs> Ale było blisko. Biedny człowieczek. Ale niestety mu się nie udało. Bo ja jestem lepszy po prostu. Hy, hy, hy.
Przeszło 17 osób, czyli odpadło 10 osób. Pingwinie, impreza basenowa. I muszę po prostu tak jak to za kitą pogoń, tylko to chyba jest nowsze, że po prostu muszę tego pingwina, który wygląda jak papuga, mieć. Nie, to chyba spowalnia. Chodź tu, pingwinie. Chodź tu, pigeonie mały. Chodź, chodź. No co? Nie! Tu są! Tu jest! No jak ona ucieka? No ja cię muszę zdobyć. No ja cię... No chodź tu! No chodź tu, pigeonie mały. No jak ja cię nie mogę złapać? No chodź. No chodź tu. No co jest? No jak ja cię nie złapałem? No chodź! Co jest? <laughs> My ich nie możemy złapać. No nie, ktoś już zwyciężył. A ja nawet nie mam ani punkta. Bo ja nie mogę tych piżonów złapać. Bum! No puszczaj mnie! Nie! Uciekły mi. Znaczy ten mały. Chodź, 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 chodź. Chodź do mnie, chodź, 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 chodź. No puszczaj mnie! Mój, mój jesteś. Jesteś tylko mój. No patrzcie, jakie zwinne te pingwiny są. Co? No, ja nawet punkta nie mam. Chodź tu! Dobrze, mam punkty. Punkty mi się robią. To ja zwiewam. Bye, bye. A, uciekać. Nie! Oni mnie dorwali. Oni mnie dorwali. No nie, te pingwiny są najbardziej wkurzające. Jest najbardziej wkurzające stworzenie w Fall Guys całym. No chodź tu! No jaki pingwin? W ogóle jest pingwin? Czy co to jest? To wygląda jak jakaś papuga elektryczna na baterię. Papuga elektryczna na baterię. No i runda zakończona. Przechodzimy to. No naprawdę, nie, to nie był najłatwiejszy pojedynek z ludźmi. To było wręcz trudne.
No i znowu mamy zawirowanych. Cóż rzec. No muszę to przejść po prostu. Lecimy. Ja teraz to przechodzę. Uwierzcie mi, widzowie. Ja jak to przejdę, to zostawiacie suba i lajka na tym kanale. Czy po prostu suba może. No, suba zostawiacie na tym kanale, jak ja teraz to przejdę. Ustawiamy się tak. Bo ja to teraz przejdę. Ja obiecuję. Tamto wcześniejsze to było po prostu zagapienie. Hop, lecimy. No nie, puszczaj! Dobra. Widzowie, musimy to przejść. Żebyście zostawili suba na tym kanale. Teraz tu. Nic, nic. No puszczaj mnie, ty. Jaki kolo. Puszczaj. Nadal dwie osoby, a jacy ci ludzie tu są w ogóle dobrzy. Bo to nie jest w sumie najgorsza mapa, idź stąd. Pingwiny chyba są najgorsze, albo ta kita. O! A! Bum, szybko! No nie! Ludzie, odpadnijcie, proszę! Odpadnijcie! Czas odpadać. O, no posłuchali się mnie. No i ktoś odpadł. Ja tu już nie mam nic do gadania. O! Tu jakiś ptak. Idź stąd. Dziura jedna. Uciekam. Teraz tu. No nie, jakie to jest szybkie już. Jakie to jest szybkie. No dawajcie, ktoś odpadnie. Ostatnia osoba tylko została do odpadnięcia. Będzie spoczko. I lecimy dalej. Zostawiacie suba na tym kanale i lajka pod tym odcinkiem. No musi nam się udać. Boin. Jest! Zostawiacie suba i like. Zostawiacie suba na kanale i lajka pod tym odcinkiem. Cztery osoby odpadły. Finał.
Niestabilne kafelki. Runda finałowa. My musimy to przejść. Hop. A, nie. Nie. O. Nie, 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 nie. Idźcie stąd. Po co ja to zrobiłem? Ja teraz spadnę. Au. Uciekać. Napiszcie, czy chcecie. Napiszcie w komentarzach, ile osób głosuje, żebym w następnym odcinku nagrał Robloxa. Napiszcie to w komentarzach. I możecie nawet mi wybrać grę. Więc warto. Na razie 0 osób odpadło. O! Musi nam się udać. Nie! Nie, czemu tu? Czemu tu? Hop. Musimy jakoś przeciąć drogę. Temu też. Musi jakoś... Dobrze! Spadaj! <laughs> Spadł. O dobra, już odpadają powoli ludzie. Nie, ja też odpadnę! No i szkoda, odpadłem. Ja, widzowie, wam dziękuję bardzo za oglądnięcie tego odcinka. Bardzo wam dziękuję, dużo się działo, ale niestety nie zdobyliśmy żadnej wygranej. Już jak wam mówiłem, piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym w następnym odcinku nagrał Robloxa i nawet możecie mi wybrać grę na Robloxie. Może być jakaś głupia, może być fajna, nie wiem. Po prostu grę musicie mi wybrać. Znaczy nie musicie, możecie. Ja wam dziękuję za oglądanie. No i do widzenia, widzowie. Do widzenia!